No dobrze, jesteśmy na miejscu. Już? Tutaj nie, nie ma niczego poza drzewami. Och, nie przesadzaj, za tą górką jest stodoła i domek dziadków. O, a tutaj są żuki i motyle. No już, nie rób takiej miny. Spójrz, babcia idzie nas przywitać. Witajcie, kochani. Dzień dobry, mamo. Dzień dobry, babciu. O, a co to za ponura mina? Nie cieszysz się z wakacji z dziadkami? Cieszę się, tylko mama i tata też mieli tutaj zostać. Też miałam taką nadzieję, ale okazało się, że oboje musimy zostać w pracy. No już, głowa do góry. Na farmie jest tyle ciekawych zajęć, że szybko zapomnisz o smutkach. Skoro o nat- Skoro o nadchodzących zajęciach mowa, farma wygląda nieco inaczej niż zapamiętałam. Masz na myśli te zarośla i połamane ogrodzenie? I butelki, i gazety. I coś się stało z kurnikiem i domkiem na drzewie? Cóż, to nie był łatwy rok. Głównie dla naszej farmy, bo dziadek i ja byliśmy, bawiliśmy się doskonale na przedłużonym pobycie w sanatorium. Niestety nasza nieobecność odbiła się nieco na stanie gospodarstwa. Wygląda nawet na to, że kiedy nas nie było, ktoś urządził sobie tutaj zabawy. No ale to tylko trochę bałaganu i zaginionych zwierząt. Z twoją pomocą raz dwa sobie z tym poradzimy, prawda, kochanie? Mamo! Cóż, nie jestem pewna, czy... Ale ja jestem kochana. Trochę pracy na świeżym powietrzu jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Hmm, może masz rację? Mamo! Jestem pewna, że będziesz się dobrze bawić. Na farmie są krówki i kurczaczki, a przynajmniej kiedyś były. I z twoją pomocą znowu będą. No właśnie. Och, zobaczcie, która godzina. Muszę już jechać, bo spóźnię się do pracy. Do widzenia, kochanie, baw się dobrze. Do widzenia, mamo. Do widzenia, pozdrów naszego Tomka. Och tak, oczywiście, może następnym razem uda mu się przyjechać z nami. Na pewno bardzo by tego chciał. I wakacje na wsi. Podnieś puszka. Wszystko jest takie zielone, łącznie z zapachami. Lepiej porozmawiam z dziadkiem, zanim ugryzie mnie jakaś marchewka. W lewym dolnym rogu ekranu jest minimapa. Zaznaczono na niej najważniejsze postaci i miejsca w grze, na przykład dziadka i babcię. Podczas gry wypatruj żółtych lub pomarańczowych znaczników na minimapie. Oznaczają, że w tym miejscu czeka na ciebie zadanie lub dialog. Sporo tych informacji, prawda? To dlatego, że w Everdream Valley zawsze jest coś do zrobienia. Ale nie przejmuj się, jeżeli kiedykolwiek zechcesz wrócić do któregoś z samouczków, wystarczy, że zajrzysz do Select Menu i przejdziesz do zakładki z samouczkami. Dobrze, szukamy dziadka.
Domek, młyn. Co leży? Jakaś butelka. A tam jest babcia, a dziadek? A dziadek przy płotku jest. Butelka, puszka. To chyba jabłonie. O, dziadek poszedł sobie odpocząć. Cześć, dziadku. Witaj. Skąd ta ponura mina? Nie cieszysz się z wakacji? Cieszę się, ale mama i tata też mieli tutaj być. No cóż, niestety nie mogli opuścić pracy. Ale gwarantuję ci, że znajdziesz tutaj dostatecznie dużo towarzystwa. Skoro tak mówisz, mam dla ciebie propozycję. Słyszałem, że wędrowny handlarz zajmuje się również bezdomnymi zwierzętami. Jeżeli zastąpisz mnie w kilku pracach na farmie, to znajdę go i sprawdzę, czy nie przygarnął ostatnio jakichś psów. Pokaż, że potrafisz zadbać o swoje otoczenie, a być może pozwo- pozwoli ci zaopiekować się jednym z nich. Najpierw spróbuj naprawić stary kurnik. Będziesz do tego potrzebowała młotka i siekiery. Siekiery możesz użyć do rąbania drewna lub niszczenia rzeczy. Aby coś zniszczyć, na przykład płotek, użyj na nim siekiery. W ten sam sposób przygotuj się do pozyskiwania drewna. Jeżeli po uderzeniu z drzewa nie wypadło drewno, to znaczy, że za chwilę je całkiem zetniesz. Po trzech dniach drzewo się zregeneruje i znowu pozyskasz z niego drewno. Okej. To tak, jak tu? Aha, tym się przełącza, czyli młotkiem. Młotkiem można naprawiać. Tu jest kurnik, to trzeba zobaczyć, czy pójdzie naprawić. To pozbieramy puste butelki, puszki, gazeta, tutaj deski. Przy czym X. Aha, czyli potrzebne nam jest drewno. Okej.
Tak. O! Się fajnie zbiera te drewno. No. Teraz z powrotem na młotek. Tak. O, i już naprawione. Nowy przedmiot dostępny u, sprzeda u sprzedawcy. Koszulka kocham Evil Dream. Pewnie. Teraz gdzie jest dziadek? Tam jest babcia, ale my idziemy do dziadka. Gdzie ten dziadek? Tutaj poszedł odpoczywać. Kurnik naprawiony, dziadku. Doskonała robota. Mam dla ciebie jeszcze jedno zadanie. Odszukaj kury, które mieszkały w kurniku. Ostatniej nocy coś dostało się na farmę, przestraszyło kury i zniszczyło ich dom. Pewnie schowały się w krzakach w pobliżu farmy. Z krzakami i trawą najlepiej poradzisz sobie drewniany miecz. Weź też te ogrodniczki, należały do twojego taty. Lepiej nadają się do biegania po zaroślach. Jak zmienić ubrania? W każdej chwili możesz zmienić ubranie. W tym celu wejdź do Select Menu i wybierz zakładkę ubrania. Niektóre ubrania znajdziesz, inne kupisz, a jeszcze inne użyjesz na, uszyjesz na podstawie wykrojów. Wszystkie niezależnie od pochodzenia trafią w to miejsce. Kiedy znajdziesz kurę, złap ją i odnieś do kurnika lub po prostu zagoń w jego pobliże. Dobrze, to teraz idziemy kurek szukać. Tylko gdzie one się pochowały? Czasami po otrzymaniu zadania na minimapie pojawią się duże pomarańczowe okręgi. Ich obecność oznacza, że jedynie w pobliżu znasz lokalizację swojego celu, w przybliżeniu znasz lokalizację swojego celu. Przedmiot, osoba lub miejsce, do których musisz dotrzeć, może znajdować się wszędzie wewnątrz strefy. Okej, tylko my sobie zmienimy na miecz i ubranie, tak? Nakrycie głowy, a to nie. Ale fajnie jest mieć coś.
Mm, tu, ogrodniczki. O, i teraz wygląda jak prawdziwa dziewczynka. W tej kokardce fajnie wygląda. Krzaki. Tak, tu jest jedna kura. Nie uciekaj. Łe, o staminie chyba tam pisało. A zobaczymy zaraz. <clears throat> Czyli select, dziennik, ym, samouczek. Jak biegać szybciej? Trzymając wciśnięty przycisk L dwa możesz biegać szybciej. Sprint zużywa staminę. U- Uważaj, aby jego poziom nie zszedł do zera. Jeżeli zużyjesz całą staminę, nie pobiegniesz szybko ani nie wykonasz wielu innych czynności, dopóki nie zmieni koloru z czerwonego na normalny. Dobrze, to wychodzimy. Teraz jeszcze jedną kurę trzeba znaleźć. Właściwie dwie. Z tej strony widzę znacznik. Tak. Hmm, jaki dziwny kamień. A ten z X-em? No bez... Tak, X jest. Złapałam kurę. I z powrotem. Tak. I jeszcze jedna kura, ale chyba z tamtej strony jest. O, można kotka pogłaskać. O, konewka. Aha, bo podświetla mi kota, mi podświetlało. No idziemy kury szukać. Trzeba ją znaleźć. Gdzie ona tu może być?
Trochę trawy wetniemy. O, już ją słychać. Ciekawe, gdzie... O! Gdzie ona jest? Tutaj się schowała. No. Aj, ale ucieka. Jest. Czy to było z tej strony? O, jakaś piła. Tak, są trzy. Jest. Zadanie wykonane. Gratulacje. Teraz możesz sprzedawać kury. Aby sprzedać zwierzę, zagoń lub zanieś je do zagrody sprzedawcy. Informację o tym, jakie zwierzę można już sprzedać, znajdziesz na wozie sprzedawcy. Sprzedaż kolejnych gatunków odblokujesz, wykonując kolejne zadania fabularne. Idziemy dziadkowi powiedzieć. Trzeba mu powiedzieć, że już kurki są. O, kurczaki. Wszystkie kurczaki wróciły do domu. Brawo, wygląda na to, że jesteśmy gotowi na przyjęcie psa. Rozmawiałem już z handlarzem. Biegnij do niego i wybierz swojego nowego przyjaciela. Pamiętaj jednak, że pies to także obowiązek i musisz o niego dbać. Oczywiście, dziadku. Dziadku, w okolicy jest dziwny kamień z namalowanym znakiem X. Kolejny? Kiedyś podczas jednej z moich wędrówek po dolinie natknąłem się na taki głaz. Wygląda na to, że jest ich więcej. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, to spróbuj wykopać go przy pomocy szpadla. Pod moim ktoś zakopał kilka przydatnych rzeczy. Okej, to idziemy do handlarza. Tam jest babcia, czyli handlarz to pewnie ta, ten drugi znaczek tutaj. Idziemy po pieska. Ciekawe, jakie będą pieski do wybrania.
Dzień dobry. Witaj, Smyku. Co sprowadza cię w moje skromne progi? Dziadek powiedział, że zajmuje się pan ratowaniem bezdomnych piesków i że mogę przygarnąć jednego z nich. Hmm, faktycznie rozmawiałem z twoim dziadkiem. Wspomniał, że ma na farmie nowego pomocnika. Nie mówił jednak, że chodzi o kogoś tak młodego. Na pewno potrafisz zająć się żywym stworzeniem? Pamiętaj, że pies jest zwierzęciem społecznym. Potrzebuje dużo ruchu i towarzystwa. Ja też potrzebuję towarzystwa i obiecuję, że zajmę się psem tak, jak na to zasługuje. Mamy na farmie kurczaki i na razie idzie mi z nimi całkiem dobrze. Kurczaki, powiadasz? Cóż, pies jest trochę większy, ale może faktycznie sobie z nim poradzisz. Kurczaki potraf- potrafią być bardzo uparte. No dobrze, możesz zająć się jednym z moich podopiecznych. Wpadnij od czasu do czasu powiedzieć mi, co u niego. Dziękuję. Czyli wybieramy sobie pieska. Ale wszystkie są fajne. Hmm. A wezmę sobie owczarka, nie, owczarek niemiecki. I teraz imię. Niech będzie Rex. No i uciekł. A idziemy do dziadka z powrotem. Że dziadek coś na to poradzi. A babcia też ma jeszcze jakieś zadanie. Najpierw do dziadka pójść. O psie. Dziadku, pies ciągle przede mną ucieka. To dlatego, że jeszcze cię dobrze nie zna, a farma pełna jest nowych dźwięków i zapachów. Weź ten patyk i pokaż go psu. Potem spróbuj go rzucić i poczekaj, aż z nim wróci. Powtórz to kilka razy, aż nad psem zaświecą się dwa wskaźniki wytresowania. Im lepiej wytresowany będzie pies, tym bardziej przyda się na farmie. Okej, to gdzie mamy? Na R jeden. Kwadrat i tutaj, okej.
Mamy patyk. O, już biegnie Reksio. Tak? Jakąś okrągłą drogą, okrążną. Naokoło biegnie. Okej, zobaczymy, czy przyniesie patyk. O, przyniósł. Mądry piesek. A, czyli teraz ma pierwszy poziom. A, już jest wytresowany. Super. Jeszcze go pogłaskamy. O, i znowu mu ten wzrósł poziom. A gdzieś babcia była. Babcia chyba gdzieś sobie poszła. Tu jest babcia. Kury. Kury znowu mają dom, babciu. To wspaniale, kochanie. Teraz możesz postawić przy kurniku grzędy i codziennie zbierać jajka. Wszystko, czego potrzebujesz, to trochę siana, desek i wizyty w warsztacie. Deski przygotujesz z drewna na koźle do piłowania za stodołą. Czyli idziemy najpierw tutaj, gdzie nam zaznaczyło. Ale tu chyba siekiery potrzebujemy. Trzeba to oczyścić.
I jeszcze naprawić. I co tu mamy? Warsztat. Czyli potrzebujemy desek i siana. Już z drugiej strony widziałam piłę, więc tutaj można siano sobie zabrać. No. O. A tu jest piła do cięcia. Aha, czyli zielony znacznik musi być w białym prostokącie. No, gdzie on uciekł? Tutaj. Jeszcze jedna deska. I kółko wychodzimy. Idziemy zrobić grzędy do warsztatu. Raz, dwa. I jeszcze brakuje. Dwie deski brakują. Raz. Okej. <clears throat> I mamy trzy grzędy. Teraz trzeba je postawić przy kurniku. Wytniemy. O, wytniemy te krzaki. I tutaj mamy grzędy. Aha, i w tym kole trzeba je postawić. Raz, dwa, trzy. Tak. Jedna kura, druga. A gdzie trzecia? Ona chyba nie chce jajek znosić. Tak? Ciekawe, jak długo znoszą te jajka. O, kurki też idzie pogłaskać. Dobrze, ale to sprawdzimy w następnym odcinku.